Dzisiaj pokażę Wam najprostszą i najskuteczniejszą strategię, jaką poznałem. Ogólnie ona ma ponad 80% skuteczności. No i na początku zaczniemy sobie od przyszykowania wykresu, bo to jest najważniejsze. I na początku przechodzimy na interwał jednogodzinny, aby zobaczyć, jaki jest trend. No i tutaj możecie zaobserwować ładny trend wzrostowy. Dobra, ja sobie go zaznaczę teraz. I tu się zaczyna. Ok, i tu nadal jest kontynuowany ten trend. Możecie zobaczyć, że tutaj lekko wyszło, ale nadal ale zostało w trendzie i wróciło do tego trendu. Tutaj nawet kanał moglibyśmy sobie narysować, ale ja tego nie będę robił, ponieważ chcę Wam pokazać tutaj tylko, jak działa strategia. No i też możemy sobie na jednogodzinnym interwale wyznaczyć jakieś strefy wsparcia i oporu. No i jak widzicie, tutaj jest jedna i to bardzo mocna. Proszę. Tutaj mogę ją podciągnąć nawet dotąd. Zobaczcie, tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i 7 razy się tutaj cena odbiła od tej strefy. Teraz jakąś strefę wsparcia wyznaczymy i ta strefa wsparcia będzie znajdowała się w tym miejscu. Dobra, ładna tutaj strefa jest. No i jak już wyznaczyliśmy strefy wsparcia i oporu, wyznaczyliśmy trend, możemy sobie przejść na interwał 15-minutowy. Ok, teraz możemy sobie działać na 15-minutowym timeframe'ie i na tym timeframe'ie ogólnie będzie działała ta strategia najlepiej, dlatego jeszcze dodatkowy wskaźnik musimy sobie tutaj dać, ponieważ to jest głównie na tym wskaźniku opiera się ta strategia i będzie to EMA 25. Możecie sobie ustawić tutaj okresowość na 25, tutaj na close. No i sobie tutaj ustawcie, jak Wam wygodniej. Ja ustawiłem tak dla siebie. No i już Wam tłumaczę, na czym polega ta strategia. No a więc cena musi być w trendzie. Pierwsza rzecz, cena musi być w trendzie. I jak mamy trend wzrostowy, handlujemy na buy. Jak mamy trend spadkowy, handlujemy na sell, czyli idziemy razem z trendem. Ok, znalazłem tutaj przykład, na którym Wam to pokażę. I zobaczcie, ta strategia polega na tym, że cena idzie w trendzie, zobaczcie, idzie w trendzie.
No i przy EMie 25. Zobaczcie, tutaj tworzy się jakiś młoteczek, ale nie nazwałbym tego jeszcze młotkiem. No i tutaj, jeżeli wykres się odbija od tego, mamy zysk. Jeżeli nie, no to mamy stratę. Zobaczmy, jak będzie w tym przypadku. Generalnie powinno się odbić. W sensie jeszcze czekam na jedno potwierdzenie. Dobra, jest jedno potwierdzenie. Możemy wchodzić. I tutaj stop loss pod dołkiem. No i współczynnik zysku do ryzyka to jest 2 do 1. Zobaczmy, jak pójdzie ta strategia. Znaczy, jak pójdzie ta transakcja. No, prawie było. Dobra, tutaj zobaczcie. Prawie było, ale jesteśmy w trendzie wzrostowym, więc to znaczy, że możemy sobie tutaj dołożyć do tej pozycji. Stop loss w tym samym miejscu. Współczynnik zysku do ryzyka. No to ja sobie ustawiam zazwyczaj na tym samym poziomie, żeby nie było żadnych niedomówień. No i proszę bardzo, mamy ładny trade. Bardzo fajnie ta strategia działa. Ogólnie pokażę Wam jeszcze jeden przykład, żeby nie było, że to tylko na jednym przykładzie się opiera. No, znalazłem dla Was jeszcze jeden przykład, tylko tym razem to jest odwrócenie trendu i jest w trendzie spadkowym. Zobaczcie, tutaj ładnie cena się przebiła, dochodzi. Tutaj widzicie, już raz się odbił wykres i teraz drugi raz się odbija wykres. Dlatego tutaj ustawiamy sobie pozycję na sell. Proszę bardzo, stop loss tutaj nad tym. No i tutaj target 2 do 1. No i możemy sobie działać. I zobaczcie, jak ładnie i szybko poszedł tutaj zysk z tego. Bardzo ładna transakcja, więc z tego by było już 6% na plus ogólnie. Nie, nie byłoby 6, bo tam mieliśmy transakcję. Transakcja była na 1,39 i tu na 2,0, czyli około 5% na plus. Dobra, więc jeżeli ta strategia Wam się podoba, no to napiszcie koniecznie to w komentarzu i napiszcie, co mogę w następnym odcinku zrobić. Ja Was zapraszam jeszcze na mojego TikToka, na którym też dużo treści publikuję związanych z tradingiem. No i na dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Możecie zostawić subskrypcję, łapkę w górę, żeby mnie zmotywować bardziej do nagrywania dla Was więcej tego typu treści właśnie. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć.